Trzy rzeczy, które robisz, kiedy oddalasz się od siebie. I pierwsza rzecz to zgadzanie się na coś, co cię wewnętrznie kurczy. Czujesz, że nie powinieneś albo nie powinnaś się na coś zgadzać, natomiast pomimo tego to robisz. Czujesz ścisk, ale to robisz, bo zawsze tak robiłaś i robiłeś. Druga rzecz to jest odkładanie siebie na później, bo inni są ważniejsi. Mówisz sobie, teraz zajmę się moim bliskim, moim przyjacielem, bo on tego potrzebuje. I to jest super. Natomiast jeśli w tym samym czasie odkładasz siebie na później, no to już temu należałoby się przyjrzeć. I trzecia rzecz to jest działanie z lęku, to jest słuchanie bardziej lęku niż intuicji. Czyli wszyscy inni mówią ci, nie rób tego, to jest bez sensu, ciesz się z tego, co masz, to jest zbyt ryzykowne. I ty temu ulegasz, zamiast posłuchać swojej intuicji i w to wejść, bo intuicja i jej głos są ciche i nie krzyczą, ale zawsze prowadzą cię ku czemuś dobremu. Jeśli chciałbyś być bliżej, chciałabyś być bliżej siebie,